Dobra, chodź zanim zaczniemy.
Idziemy dzisiaj otwierać piątkę dzisiaj będziemy otwierać.
Ja otwieram, ja otwieram!
Mama!
O Jezu.
Jezu. Chodź.
Jutro jest Mikołaj w ogóle.
No, dzisiaj piątka.
Tak.
Piątka.
Lecimy z piątką. O, a! Pierniczek.
O!
Przyprawa do piernika.
O.
Fajne. Zawsze sprawdzam, czy coś jeszcze jest.
Szkoda, że odcinek wcześniej tego nie było.
No, bez kitu.
<laughs>
Ej, szkoda. Fajne.
Fajne, bo ogólnie te... Ciekawe, czy mają mocniejszą, bo te sklepowe często są takie mało aromatyczne.
No, okej, to bo tak właściwie to już powinniśmy w aucie siedzieć do szkoły.
Bo do szkoły lecę.
Szkoły matoły.
Chodź szybko.
Jedźcie!
Czemu?
Mama poszła schodami.
Przed nią tyle chodzenia. By mi się nie chciało.
Byliśmy pierwsi. Otwieraj.
I co, trudno się szło?
Nie.
Wczoraj jak byłem na dworze, nie? To ludzie we mnie kamieniami rzucali przez te włosy. <laughs> Ej.
To nie przez włosy.
Słuchaj, bo ty mówiłeś, że byśmy kupili skarpetę ewentualnie na ten prezent, który może przynieść Amelce Mikołaj, jeżeli jej nie odwiedzi jutro.
Tak. Mikołaj.
Tylko, że jak te prezenty, które ona sobie wybrała, nie zmieszczą się do skarpety.
A, okej.
Jest bez sensu. Więc może po prostu pod choinką zostawi.
Może tak, no. Albo na oknie. U mnie zostawiam na oknie.
Albo na oknie. No.
Nie wiem, gdzie musi tam upatrzeć miejsca.
<clears throat>
<coughs>
Jedziemy też do sklepu po...
Najpierw idziemy na trening!
A, to twój trening. Ty się będziesz szczycić treningami. Dopóki ja nie trenuję, to nie będziemy robić z tego kontentu.
Spierdzielaj.
Jedziemy też do sklepu po prezent dla kolegi od Amelki, bo oni w przedszkolu robili sobie... W szkole, kurde, nie mogę się przyzwyczaić. W szkole robili sobie losowanie i po prostu z racji tego, że jest ich parzysta liczba, to każdy kogoś losował i Amelka wylosowała kolegę. Jedziemy mu też kupić prezent na jutro do szkoły.
Dokładnie. I kupimy też sobie jakiś prezencik wzajemnie.
Co ja ci mogę kupić za 50 zł?
No chcesz, to możesz sobie podnieść do stówki. Nie ma problemu.
Nie no, umówiliśmy się na 50. 50 to 50, to jest też wyzwanie, to jest challenge. W każdym razie czekam, żeby sprawdzić, ile kosztuje rózga. Czekaj, muszę się cofnąć, bo stanąłem trochę nieprzyjemnie na skrzyżowaniu.
Dobra, czekam. Czekam.
Czekasz?
Czekam, no.
O, doczekałaś się.
O, no super.
No jedźcie.
Jedź na jeden z drugim.
Jak już was puszczam, to korzystajcie, bo nie zawsze będę taki miły.
Denis, on udaje teraz. Gdybyście słyszeli normalnie to, co on by mówił w takiej sytuacji. Tak by było.
Coś ty.
Tak.
Jak tam po treningu? Masz jakieś rady dla naszych widzów?
Dobrze. Nie poddawać się.
Róbcie swoje, idźcie do przodu.
<laughs> Róbcie swoje i do przodu. Ja tak serio, to moją motywacją jest zdrowie. I
Dobre pośladki, silne.
tak, silne pośladki.
Dziadek do orzechów tak zwany.
Jak Denis mnie wkurzy, to mu ścisnę.
Jeżeli jesteście z Krakowa, to polecam wam parkować w Galerii Krakowskiej na samej górze, ponieważ tu zawsze jest miejsce przy wejściu.
Wow! <laughs>
Ej, czemu każdy w lustrze ma krzywy nos? Pokaż się.
Ja ogólnie mam.
Tak, no ale w lustrze to widać, tak normalnie tego nie widać. I to u mnie też widać, u mojej mamy to widać.
Kiedyś go nie lubiłam, mojego nosa, a aktualnie go kocham.
Fajne.
Totalnie normalny nos. Prosiłabym dwa duże pomarańczowe soki. To wszystko? Tak. 40. I kartą.
Dziękuję bardzo.
Nie było tego, co wam chcieliśmy pokazać. Musimy jechać dalej. Wszystko wyprzedane. Jak te Mikołaje mają prezenty ogarnąć, jak tam nic nie ma w sklepach.
Może Mikołaj po prostu powinien robić te zakupy wcześniej.
Może tak, może to by miało jakiś sens, no. Planujemy jechać na święta gdzieś.
Nie mów, nie mów gdzie, nie mów gdzie.
Gdzieś! Nie powiem gdzie, ale zahaczymy o Paryż.
Cicho, cicho, cicho.
Patrzcie, jak jest pięknie! Czekaj, bo tam na początku była taka fajna choinka. W takim jakimś chyba centrum handlowym. Oh my god, ale subcio. O to! <gasps> Wow, ale będzie cool. Tyle sera wegańskiego.
To jest cała lodówka z wegańskimi rzeczami?
No, fajne, fajne mają rzeczy. O, a patrz, to jest jakieś nowe. Wege mozzarella style, widzisz? Z innej firmy.
Mhm.
Bierzemy na jakieś testy, czy nie? Co myślisz?
No ja nie jem takie rzeczy, bo nie lubię.
No właśnie chodzi mi, że nie lubisz, bo nie znalazłeś jeszcze swojego smaku. Czy bierzemy na testy, czy nie? Mozzarella style.
Co myślisz?
A co z nią zrobimy?
No zrobimy zapiekane ziemniaczki z warzywami, z guacamole i zapieczymy je z tym serem. Co ty na to? Chcesz jakąś sałatkę?
Okej. U Amelki na liście był, o właśnie, chyba ten domek, tak?
No chyba tak, nie wiem, ja nic nie widziałam.
Czekaj. Czy to jest ten domek? Jest szansa, że to jest ten domek, no, który był na liście u Amelki.
Fajny, w atrakcyjnej cenie. A ten jest słodki, patrz, bo tu jest... Ej, to wygląda jak ta bajka od Amelki z tymi kotkami. Oni też tam mieli taką windę.
Tak?
No, fajne, to mi się podoba.
Także jakby Mikołaj robił zakupy na ostatni dzień jak my, to tu znajdzie te rzeczy.
Tak, no, tak, dokładnie. Od 75 lat, kurczę. Przykro.
Biedne dzieci. Tyle czekać.
Jesteśmy w jednym z moich ukochanych miejsc w Krakowie. Jest to sklep z koreańskimi produktami.
Wiecie, taki street food z opakowania jak Wifo.
Tak, tak, dokładnie. Ale są różne fajne rzeczy. Po moich socialach może tego nie widać, ale ja kocham kuchnię azjatycką i bardzo dużo na co dzień gotuję w ten sposób. I dzisiaj przyszliśmy przetestować. Ja będę mieć te roboki, takie kluski ryżowe w sosie.
Ja bym ciebie piszę, że to byś miała roboki, zobacz. No tak. Patrzcie. Roboki.
W sosie z pasty gochujang, a Denis będzie miał tofu sweet and spicy z ryżem. Czekamy. Nie umiem się doczekać. Też chciałam tu coś zjeść. A są jeszcze te, widziałeś? To są te corn dogi.
No widziałem właśnie, ja też jestem tego ciekaw w sumie, bo całe życie mnie ciekawiło i nigdy nie jadłem. Jak jadę mięso, nie jadłem corn doga, teraz jak ja nie jem mięsa, to będę jadł jakieś dziwne corn dogi.
Myślisz, że one są takie duże? Ile one kosztowały?
20 zł. No, niewielkie pewnie są.
Okej, to pewnie jest jeden taki corn dog.
Tak, tak.
Może jak się nie najesz, to weźmiesz jeszcze na spróbowanie.
A czemu to ja mam się nie najeść? <laughs> Może ty się nie najesz?
<laughs> Jak byłeś nastolatkiem, często jadłeś zupki chińskie?
Ciągle.
No ja też często. No, chyba pewnie co tydzień, dwa na pewno.
O, ja to trafiłem, myślę tak
Przecież jak my zaczęliśmy być razem, to twoja mama dalej ci kupowała na zakupach zupki chińskie.
codziennie. No to nie jest tak, że mama kupowała mi na zakupach zupki chińskie, po prostu u nas w domu było to na stanie. To jest standardowe wyposażenie naszej, że tak powiem, spiżarni, to była zupka chińska.
I te. I energy drinki też piłeś, nie?
Piłem bardzo dużo, no. I dlatego miałem, może dlatego ja miałem wtedy problemy z ciśnieniem. Miałem wysokie ciśnienie.
No na pewno.
To też jest dla ciebie? O, kiszonka jakaś fajna.
No. Siądź Mikołaju.
Wygląda cool.
O, fajnie wygląda.
Wygląda super, co?
No.
Serio, wygląda jak spełnienie marzeń. Jakie to jest dobre.
Tak?
No. No.
Wow.
Kozak. Bardzo dobre moim zdaniem. W sensie moje było pyszne.
Fajne. A ile to w ogóle kosztowało?
<clears throat> Nie wiem, 56 zł za wszystko zapłaciłem.
Okej. No to spoko, ja się najadłam. Brakowało mi tam jedynie warzyw, bo ja naprawdę lubię w azjatyckich daniach, żeby było dużo warzyw. Ogórek zielony, rzodkiewka, miam.
Okej, daj mleko. Ej, co to takie brudne jeszcze?
Gdzie?
To jest brudny kubek w środku.
Myślisz, że Mikołajowi to przeszkadza? Dobra, idę umyć. Poprawiliśmy się, Mikołaju. W porządku?
Tak.
To...
Teraz daj talerz z ciasteczkami.
Które?
Daj, ja biorę takie.
Te?
Jest.
Jak myślisz, które najbardziej mu się spodoba?
Chyba wiem, które. Chyba... Co to co mieć? To jest twoje?
Tak, ja to robiłem, no.
Nie to chyba.
Ja myślę, że to jest bardzo ładne. Biorąc pod uwagę, że ja to robiłem, to polecałbym wręcz. Dobra, i co tam trzeba wlać?
Tutaj trzeba wlać mleko.
A czy ty masz mleko w domu?
Owsiane mam.
Owsiane mleko. Okej. A myślisz, że ryżowe mu będzie pasowało?
Myślę, że tak.
Lejemy mu ryżowego?
Tak.
No, mam nadzieję, że nie ma żadnych nietolerancji pokarmowych.
Czekaj, albo daj taki...
Że na przykład uczulenie na ryż.
Denis, możesz
Albo gluten.
Albo gluten, o!
dać jednak talerzyk. Dam mu takie dwa ciasteczka.
Nie no, jedno mu wystarczy. Amela, on ma pełno dzieci do odwiedzenia. On nie może tyle zjeść.
Jak on zjadł te wszystkie ciastka.
No, to wiesz, on tak po jednym bierze łyka i ucieka. I co, spodziewasz się go w nocy, czy myślisz, że przyjdzie jutro do ciebie?
Nocy.
Że w nocy jednak przyjdzie? Nie możesz się doczekać prezentów? Czy jednak wolałabyś poczekać na przykład jutro do wieczora, żeby przyszedł do ciebie?
Nie, nocy. Nie przyjdzie.
A jakie prezenty mu tam napisałeś, żeby ci przyniósł?
LOL Surprise, kula.
Mhm.
Domek LOL Surprise, a Maja z Rainbow High. Domek Lego Friends i zestaw do pielęgnacji twarzy.
Wow.
Wow.
Może tak być, że on sobie wymyśli, no nie, że nie wiem, że położy ci to pod choinkę.
No. Nie, tak nie jest.
Ale czemu tak nie jest? Czemu tak uważasz?
Bo ja jak Widziałam Mikołaja dwa razy, to on nie dał to pod choinkę, tylko dał po prostu, położył albo na podłodze, albo na szafce. Naprawdę. Ale zobaczcie, jaką ma fajną skarpetę.
Ta skarpeta czeka na prezenty, tak?
Tak, biedna.
Biedna, bo?
Bo jeszcze nie dostała.
Biedna jest, że jeszcze nie ma prezentów. Że jest jeszcze nie nakarmiona prezentami, tak? Prezent zostawiłeś dla niego? O kurde.
Daj, muszę napisać.
Kartkę? Dobra.
Kartencja, że
Ja mam napisać, czy ty piszesz?
ty.
Ja. Okej, no.
Że napisz, że to jest dla niego.
Okej. Drogi Mikołaju, zostawiam dla ciebie w prezencie. Co to jest?
No chyba jak to się gada?
Foremka, tak?
Taka.
Foremkę na pierniki.
Nie, to nie jest na pierniki. Tylko na foremę.
No na ciastka albo pierniczki. Przecież robiliśmy pierniki z takich foremek, nie?
No, kiedy robili.
I coś jeszcze dopisać?
Że możesz się podpisać też na kartce. Że damy mu, tutaj damy długopis, tutaj.
Żebyś zostawił jakąś kartkę. Proszę, to po prostu napiszę, proszę zostaw dla mnie list.
Mhm. To zostawmy mu karteczkę i długopis. Napisał, Denis napisał.
Ale super. Ale słodki Mikołaj.
Tak.
No piękny. Jestem się dumna.
Nawet czapkę zrobiłam.
Widzisz, dziewczyno.
Słuchajcie, Amela dostała film od Mikołaja. Chyba, że to jest jakiś prank.
Nie, to chyba nie jest prank.
Serce mi tak bije.
Tak?
<laughs>
Za kilkoma górami. Amelko, dużo o tobie słyszałem. Muszę tylko sprawdzić, czy jesteś w księdze grzecznych dzieci.
A co znaczy grzeczne dzieci, nie? O co chodzi?
No.
Tam wszystkie listy padają?
No. No. Cieszysz się?
Tak. Ale coś dziwne. Gdzie ci to pisało, że co to pisze?
Ja dostałem wiadomość. <laughs> Wiadomość od świętego Mikołaja dla Amelki.
To on to zrobił.
Tak.
Ma laptop i to zrobił.
No wiesz, on ma też swoich pomocników do tego.